Chcesz sprzedać nieruchomość, ale twoje ogłoszenie niczym się nie wyróżnia? Wiele osób ogląda twój dom, ale żadna nie decyduje się na zakup? Od pośrednika słyszysz, że najlepiej będzie, jak obniżysz cenę? Chwileczkę. Nie musisz tego robić. Poznaj sprzedaj z zyskiem kropka p l. Agencję, która zajmuje się kompleksową obsługą klienta chcącego sprzedać nieruchomość. Jesteśmy inni, bo nasz zespół tworzy grupa specjalistów z różnych dziedzin, która posiada odpowiedni sprzęt oraz zaplecze techniczne i sprosta wszelkim wyzwaniom. Zobacz, jak wygląda współpraca z nami. Nasz agent przyjeżdża na miejsce i dokładnie zapoznaje się z Twoją nieruchomością. Doradzi, co należy zrobić, aby sprzedaż odbyła się szybko i z maksymalnym zyskiem. Dla domu lub mieszkania zaproponuje usługę home stagingu. Dzięki niej wnętrza, które mogłyby odstraszać klientów, zyskają nowy blask i będą teraz wizytówką nieruchomości. W przypadku działki pomożemy w jej uprzątnięciu. Skosimy trawę, wytniemy niepotrzebne drzewa i krzaki. Pomalujemy ogrodzenie, a na końcu zawiesimy baner ogłoszeniowy. Dopiero po tych zabiegach nieruchomość przygotowana jest do sprzedaży, co znacząco podnosi jej atrakcyjność w oczach nabywców, a co za tym idzie również Twój zysk. Zaufaj nam. Wiemy, co trzeba zrobić, aby dobrze sprzedać nieruchomość. Sprzedaj z zyskiem kropka p l. Agencja inna niż wszystkie.